E, kochani, żegnamy się z Krakowem. Zobaczcie jeszcze raz ostatni rzut na Wisełkę. E, Wisła e, taka malutka w Wiśle i u nas w Szczyrku te wszystkie takie malutkie rzeczki tutaj tworzą już kawał rzeki.
Sorry. Może ten.
Natomiast e, do Zabrza mamy sto siedem kilometrów, kochani.
Czy widziałeś? To wiesz czemu ja robię pułapki? Czemu?
Na rondo Grzegórzeckie, pierwszy zjazd w Aleja Powstania Warszawskiego i
Spytaj czemu.
Dobra, dziękujemy Ci bardzo.
obwodnica.
Prowadzi nas Nawi, żeby się łatwiej jechało.
Wiem. Wiem.
E, także do Zabrza mamy, kochani, ponad sto kilometrów. O osiemnastej dzisiaj e, gramy z czternastokrotnym mistrzem Polski.
To jeszcze
E, Zagłębie Lubin to dwukrotny mistrz Polski. Powinno być fajne widowisko, kochani, bo Zabrze będzie bardzo mocno szukać punktów.
duchy nie istnieją.
Jeszcze nie zdobyli bramki w tym sezonie, a to jest sytuacja niespotykana.
Zrobiłam takie,
Zdobyli!
Nie zdobyli.
Z Wisłą jeden jeden.
zrobiłam takie pułapki, bo chciałam być bezpieczna.
Nie, mają zero. Wisła teraz, co ty, synuś, ostatni mecz gra z Pogonią.
Ale oni przecież od minus jeden zaczynali.
Ja się bałam,
To Wisła zaczynała od minus jeden,
I
bałam, kiedy miałam
a nie od...
Górnik też.
spać, nie?
Górnik też od minus jeden?
Ja czytałem.
Ej, Scooby-Doo,
Naprawdę?
dziewięćdziesiąt minut pisało.
A mi się wydaje, że Wisła tak, a Górnik nie.
Scooby-Doo, Scooby-Doo, Scooby-Doo.
Chociaż no nie chcę się kłócić, natomiast informacje na pewno sprawdzimy. W każdym bądź razie mnie się wydawało, że Górnik jeszcze nie za...
To chce obiad.
nie, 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 no, że Górnik jeszcze, kochani, nie zdobył gola w tym sezonie. Nie wiem, czy wiesz, Gutku, ale Kwiek trafił z powrotem do Górnika.
Ej, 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 Scooby-Doo.
Tak, odkupili z powrotem, kochani, Kwieka, także Aleksander Kwiek dzisiaj będzie wzmocnieniem Górnika Zabrze. Zresztą Górnik Zabrze na mocno szuka wzmocnień. My, kochani, dzisiaj specjalnie prosiliśmy organizatorów o bilet pomiędzy kibicami Zabrza.
A na ile jest?
Mamy do odebrania bilety, zaproszenia z niebieskiego konteneru.
No trudno.
Dziękujemy ślicznie panu Krzysiowi.
Ale grajmy na jedną osobę, no i będziemy same grać.
Pan Krzysiu tutaj nam bardzo mocno pomógł w tym, aby dostać się na mecz. Także o osiemnastej mecz, kochani, i dzisiaj wracamy już do e, naszego Kruszyna na Kruszyńską Arenę.
Wygrałam! Teraz ty, Reksio.
Natomiast w tym momencie, kochani, wy jeszcze cały czas widzicie e, fragmenty.
Tatuś, przeczytaj sobie.
A, to jest trochę nudne, co nie?
Czekaj, synuś, no teraz nie mam jak jadę, kocham cię.
Ja ci przeczytam.
Przeczytaj, no.
Wisła Kraków została ukarana odjęciem jednego punktu za nies niespełnienie wy wymogów licencyjnych.
To sobie pogramy. Hmm. Kto lubi
Mhm.
Górnik Zabrze został ukarany odjęciem...
grać w piłkę nożną? Ja. Ja.
Czekaj. Górnik Zabrze został ukarany odjęciem jednego punktu za niespełnienie wymogów licencyjnych.
Reksio, a ty lubisz? On płakał. Eee.
O proszę, a my, no.
I teraz, czekaj, i teraz ci powiem statystyki.
Co się stało, Reksio? Scooby-Doo.
Punktów oni mają zero, zwycięstw zero, remisów zero, przegranych cztery, zwycięstw zero, remisów jeden.
Nie, nie śpiewaj. Co się stało? Reksio. Po prostu dzwoniłam do mamy.
Remis jeden i z kim ten remis?
Z Wisłą.
Jaki to był remis? Bezbramkowy zero zero.
Nie, jeden jeden.
Zobacz, w pierwszej, chyba w pierwszej kolejce grali, tak?
Tata.
A nie, nie.
Dzwoniłam do mamy, mama nie odbierała,
Zobacz tam.
Tak, Wisła Kraków, Górnik Zabrze jeden jeden.
jeden jeden, czyli strzelili jedną bramkę.
Rivellaro i Roman... Nie, oni strzelili pięć bramek.
Słuchajcie, ale, a my musimy zmienić pas, kochani.
Tatuś.
Gadu, gadu, a ja potrzebuję się dostać na prawy pas. Myślę, że zrozumieją to tutaj e, krakowiaki.
Tatuś.
Puszcza nas z tyłu.
Tatuś.
Dziękujemy bardzo.
Nie wiem, nie wiem.
Puszcza, puszcza, już widzę, że nas puścił.
Tatuś. Oni
Wiemy.
Bo my potrzebujemy...
strzelili pięć bramek.
Ja, ja mogę tam nawet wjechać, wiesz?
No to jedź.
Tato.
Jest wolne?
No.
Oni nie przegrywali do zera, oni strzelali, przegrywali dwa jeden, trzy jeden.
Dobra. Super. E, ja wiem, aha, czyli strzelali bramki, po prostu są na razie na zero, jeden punkt mają, ale z tego, czyli e, źle skojarzyłem fakty, kochani, no w każdym bądź razie tak czy inaczej e, Górnik Zabrze e, bez punktu to takiej sytuacji po pięciu kolejkach ja sobie nie przypominam.
Tatuś.
Górnik zawsze grał e, o najwyższe cele, natomiast czekajcie, bo się przekrzykujemy, moje szabły z tyłu się świetnie bawią i świetnie, że się tak bawią, bo przed nami dwie godziny drogi, może nawet troszkę więcej, bo nie lecimy tą płatną autostradą, nigdzie nam się nie spieszy, chcemy poznać e, okolice.
Kolację i
Także tak nas prowadzi nasza Navi w Janosiku. Także no co, no chyba w tym wejściu tyle, kochani. Jeszcze na sam koniec Krakowa Wisłę już przejechaliśmy. No, do zobaczenia, Kraków. Dziękujemy ślicznie za miłą gościnę. Właśnie mijamy tabliczkę, także do zobaczenia. Smoku, trzymaj się do następnego razu. Myślę, kochani, że jeszcze pewnie nie raz się w Krakowie pojawimy. Może tym razem uda nam się pobyć na meczu Wisły Kraków.
Kontynuuj drogą Częstochowska przez jednego kilometra.
Także do zobaczenia przy następnej naszej wizycie. Zobaczcie, do Wrocławia dwieście pięćdziesiąt dziewięć, do Zgorzelca czterysta dwa, czyli do naszego Bolesławca będzie trzysta pięćdziesiąt, bo my mamy z Bolesławca do Zgorzelca jeszcze pięćdziesiąt kilometrów. Także przypominam, kochani, że zatrzymujemy się dzisiaj w Zabrzu na Roosevelta, gdzie będziemy świadkami pojedynku meczu pomiędzy czternastokrotnym mistrzem Polski Górnikiem Zabrze, a dwukrotnym mistrzem Zagłębiem Lubin. Oczywiście sercem jesteśmy przy Zagłębie, ale wiecie jak jest, niech wygra lepszy. Także do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko, pa. Kochani, nasza wycieczka do Zabrza przebiegała bliziutko Chorzowa. Postanowiliśmy odwiedzić Stadion Śląski. Zobaczcie, jak to się nam uda. Nie wiem, czy tu się da gdzieś zaparkować, czy nie, dlatego że no zaraz się coś troszkę dowiemy. W każdym bądź razie mamy Park Śląski i wejście skansen.
A to jest jakiś park, to jest skansen.
Zaraz się dowiemy od pana tu w budce, jak się dostać, jak zobaczyć, jak sobie pamiątkowe zdjęcie na Śląskim zrobić. W każdym bądź razie tam na prawo mamy Śląski. Jak się troszeczkę e, ogarniemy, dowiemy się, jak gdzieśmy tutaj wpadli i jak teraz tutaj e, się poruszać, to zaraz włączymy kamerkę. E, mamy, kochani, bilecik e, wjazdu właśnie.
Pokaż, tata.
E, proszę, misiu, mamy bilecik wjazdu.
A gdzie my jedziemy?
Wjeżdżamy na parking e, stadionu. Zobaczcie, on jest cały czas w budowie. Natomiast my spróbujemy gdzieś tutaj się e, zaparkować. Możemy pospacerować, pan mówił. Zobaczyć, jak to tu wygląda. Natomiast, ale to będzie piękności, patrzcie. Zobaczymy, ile się da nam zobaczyć z tego miejsca. E, w każdym bądź razie, kochani, przejeżdżaliśmy przed sekundką e, przez... E, o, ale maszyna, pokaż mamciu.
Szymek, chodź, idziemy. Daj mamie telefon.
E, ja wziąłem sobie kamerkę w tej chwili, szabełki rozprostują nóżki, a ja na gorąco, kochani, e, z wami e, popatrzę. No, synuś, ale tu będzie dużo większe, to będzie narodowy stadion, e, bardzo, tak, śląski.
Tato, to na Zagłębiu będzie. Większy niż w Warszawie?
E, słuchaj, wiesz co, no ciężko mi powiedzieć, jaka będzie pojemność.
No bo narodowy przecież.
No, yy, ciężko mi powiedzieć, jaka będzie pojemność. W każdym bądź razie, kochani, on tu jest mocno, on jest tu mocno w budowie.
Ciekawe, czy będzie zamykany dach.
Choć przejdziemy tędy kawałek, misiu.
Tato, patrz, ale jak oni zrobią? Oni, oni jeszcze szatni nie zrobili.
Słuchajcie, no szkoda troszeczkę, szkoda troszeczkę, że jesteśmy ee, blisko i tak daleko jednocześnie. W każdym bądź razie, kochani, będziemy czekać z niecierpliwością.
Tato, no bo a Ruch Chorzów miał taki duży stadion, czy miał taki malutki?
Eee, nie, no stadion Ruchu też jest spory.
Jaki miał?
O, zobaczcie, tu będzie widać kawałek konstrukcji. Ja myślę, że z powrotem wracając, zobaczcie, śliczne, Guciu, nie?
Ale piękny! Ale piękny będzie.
Będzie coś pięknego, kochani, zobaczcie.
Zamykany stadion to będzie.
Wygląda na to, że jednak trybuny będą kryte i chyba będzie to zamykane. Aż jestem cały ciekawy, żeby w internecie...
A to zobacz, po co takie duże, jak tam już jest dach?
Eee, syneczku, nie mam pojęcia.
Czekaj, tatuś, ale posłuchaj.
No.
To tylko na piłkarzy jakby woda będzie leciała, co nie?
E, słuchajcie, no ja w tym momencie bardzo mnie ciekawi e, wrzucić makietę, e, wrzucić makietę, kochani, e, w internecie, zobaczyć, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości. E, w każdym razie ja wam przypominam, że my jesteśmy cały czas w trakcie wyjazdu do Zabrza.
Ogromny ten stadion.
Stąd do Zabrza mamy już niedaleko, myślę, że dwadzieścia trzydzieści kilometrów. Szabełki się troszkę przespacerują e, po parku w pobliżu właśnie Stadionu Śląskiego. No muszę wam powiedzieć, kochani, że robi wrażenie. Nie mam żadnej wiedzy na temat tak naprawdę, ani ile miejsc i tak dalej, dlatego nie będę...
A to, tu, tato tutaj będzie grał, a tu, a tu będzie grał Ruch, czy to jest narodowy?
Znaczy wiesz co, synuś, też nie chcę ci odpowiadać na to pytanie, natomiast myślę, że Ruch tam w tym momencie gra.
Dobra, ale teraz mam takie...
Za, mom- za momencik na ten stadion podjedziemy, synusiu, Rucha, wiesz?
Okej, tato, teraz mam takie pytanie, bo...
Mhm. Cześć, Kudełek!
Tato, bo na Legii też jest narodowy przecież.
Tak? No i Legia ma swój przecież Pepsi Arenę, nie? Zobaczcie, Guteczku, Kudełku, zobaczcie, szabełki, jaki piękny stadion się tworzy dla was. Będziecie tutaj, e, myślę, oglądać, a Gutek może będziesz rozgrywał tu swoje mecze, co?
Nie.
No ale niekoniecznie, no przyjedziesz na przykład na reprezentację Polski, nie? Ja w tym charakterze mówię, nie?
Aha, ale reprezentacja tu będzie grała, czy na Legii?
No ja myślę, że jak to będzie piękny stadion, słuchajcie, e, o wielkiej pojemności. Ja nie wiem, czy wiesz, ale ja byłem...
A, to Polska sobie
Ja byłem, słuchaj, tutaj z wujkiem Wieśkiem na meczu Polska-Belgia w Chorzowie. Było nas czterdzieści tysięcy, e, awansowaliśmy wtedy do Euro. Smolarek strzelał bramki. No i takie mam fajne doświadczenie tutaj stąd. Byłem tam z twoim wujkiem Wieśkiem. Natomiast słuchajcie, szabełki troszkę rozprostują nogi, bo jesteśmy dwie godziny w aucie. Także niech się chwilę pobawią, a my sobie tu na spokojnie, bez kamerki rzucimy okiem, co się dzieje. Natomiast szkoda, że nie możemy z kimś pogadać, kto ma wiedzę na temat tego stadionu. Chyba że przejdziemy tamtędy dołem, Gutek, i może się uda spotkać kogoś, kto troszkę nam coś powie. No tak, rozspacerujemy nóżki.
Kochani,
Idziemy z małymi szabełkami. Chodźcie, berbeluszki, troszkę rozprostować nóżki. E, idziemy z tej strony zobaczyć, może gdzieś znajdziemy tablicę informacyjną e, na temat, słuchajcie, stadionu. E, myślę, że tam właśnie w oddali spodziewam się to zobaczyć, dlatego ciekawość mnie tak yy, yy, zżera, jak i was, yy, oglądających ten film. Yy, tak, Kudełeczku.
Nadia do auta idzie.
Nadia, wracasz do auta, czy idziesz z nami? Bo my idziemy tu bliziutko, zobacz. Tu jest plac budowy.
Tata.
Ale to będzie piękny obiekt, ja cię kręcę. To bądź tu w cieniu z Nadusią, bądźcie tu w cieniu, Nuśka, pobawcie się tu w cieniu z Szymkiem, tatuś zaraz przyjdzie. Kudełek chce w cieniu, jest mu gorąco, natomiast ja, kochani, sam idę poczytać troszkę na temat Stadionu Śląskiego. Być może, mówię, jakąś tablicę znajdziemy. Do zobaczenia za moment. Kochani, do takiej tablicy się dostałem. Obiekt Stadion Śląski w Chorzowie. Ja powiedziałem narodowy, ale to, kochani, wynika ze zmęczenia. Narodowy jest w Warszawie sto procent. Natomiast obiekt Stadion Śląski w Chorzowie, kochani, w tym momencie wykonują zadaszenie widowni. Nie wiem, na ile ta makieta, którą tu widzimy, jest jakby prawdziwa. Ja będę chciał na pewno ją zobaczyć w internecie. Natomiast jest tutaj, słuchajcie, cała infrastruktura, cały park w Chorzowie. Jest i ogród zoologiczny, i kąpielisko. No, dzieje się tutaj naprawdę w tej okolicy sporo. Zresztą zobaczcie, sporo rowerzystów, dużo ludzi aktywnie spędzających tutaj swój czas. Natomiast, kochani, zobaczcie, jak to wygląda. Oczywiście będę stadion będę śledził, kochani. Nie wiem, na kiedy przewidziane jest zakończenie robót, na kiedy, kochani, będzie to wykończone. W każdym razie patrzcie, jak dobrze chodzą pracownicy. Natomiast muszę wam powiedzieć, że robi na mnie nieprawdopodobne. Kolejny obiekt sportowy. Nie wiem, co tu się, kochani, odbywa. Natomiast widzę, że jest sztuczne oświetlenie, także e, stacja Stadion Śląski, e, kolejka. A, tu można, słuchajcie, kolejką polatać. Niesamowite. Natomiast jak wiecie, ja kolejką latałem już nie tak dawno. Nie są to dla mnie jakieś atrakcyjne sprawy, także ja się średnio czuję e, w powietrzu. Natomiast e, chciałem rzucić tylko jeszcze okiem, patrzcie, jak pięknie to wygląda, świetna infrastruktura, e, fajnie jest to tu połapane. No, na Śląsku, kochani, są warunki do uprawiania sportu, także e, wielu e, sportowców Śląsk wspaniałych wydał. Także e, tak wygląda z tego rzutu mm, Stadion Śląski. Także jedziemy zobaczyć jeszcze na Stadion Ruchu. Do zobaczenia.